Komisja weryfikacyjna stwierdziła nieważność decyzji zwrotowej prezydenta M.ST. Warszawy z 2014 r. W sprawie nieruchomości położonej przy ulicy Złotej 62 w Warszawie. Patryk Jaki, informując o decyzji komisji, powiedział, że stwierdzenie nieważności decyzji prezydenta M.ST. Warszawy dotyczy 5614/10000 części w prawie użytkowania wieczystego przysługującego spadkobiercom właścicieli hipotecznych. Ponadto, jak powiedział przewodniczący komisji, decyzja prezydenta M.ST. Warszawy została wydana z naruszeniem prawa w pozostałej części obejmującej udział w prawie użytkowania wieczystego. Objęta przedmiotem niniejszego postępowania przed komisją decyzja prezydenta M.ST. Warszawy o ustanowieniu na 99 lat prawa użytkowania wieczystego nieruchomości położonej przy ul. Złotej 62 dotyczy sprawy już poprzednio rozstrzygniętej inną decyzją. Stwierdzenie zaistnienia poprzedniego naruszenia obligowało komisję do stwierdzenia nieważności decyzji, poinformował Jaki. Jak poinformowała komisja, w 1948 roku pełnomocnik przedwojennej współwłaścicielki nieruchomości przy ul. Złotej 62 terminowo złożył wniosek o przyznanie prawa własności czasowej do gruntu. Ale w 1950 roku Prezydium Rady Narodowej w Warszawie odmówiło wnioskodawczyni ustanowienia prawa własności do gruntu. Następnie decyzją uzupełniającą z 1979 roku naczelnik dzielnicy Warszawa Wola odmówił pozostałym współwłaścicielom ustanowienia prawa użytkowania wieczystego do gruntu. Prezydent Warszawy w marcu 2014 roku, po ponownym rozpoznaniu wniosku dekretowego, wydał decyzję reprywatyzacyjną na rzecz spadkobierców przedwojennych współwłaścicieli nieruchomości przy ul. Złotej 62. Następnie doszło do zawarcia w formie aktu notarialnego umowy o oddanie gruntu w użytkowanie wieczyste. Później część beneficjentów decyzji sprzedała przysługujący im udział w budynku oraz prawie użytkowania wieczystego.